Siemaneczko widzowie.
Ja sobie wyciszę głos. Słuchajcie, jesteśmy w Build Battle, gierce, której ja znalazłem, słuchajcie, i to jest bardzo fajne.
Tak. Ja też ją widziałem kiedyś.
A.
Ale nie widzę, bo nie weszłem, bo do mnie była niefajna.
Ile masz hajsu?
120.
Ja mam 705. A ile?
A nie było w ogóle pokazanej mojej piasy. Moje dwa kioski.
On tam nie było.
Box.
Okej. Wiesz, co jest box?
Tak, wiem.
Co?
I to jest pudełko. <laughs>
Dobrze. Zgadłeś, panie. Ja już mam taki super pomysł.
Ja też mam fajny pomysł. Dobra. To może być coś takiego. Ja zrobię kilka pudełek fajnych.
Ja mam już pomysł, tylko nie ma takiego brązowego idealnego. Nie ma takiego koloru.
Ja wybieram w ogóle wełnę.
Wełna?
No.
A. Oczywiście jesteśmy w Robloxie, a nie w Minecrafcie.
No tak.
Jakby ktoś nie wiedział.
To ewidentnie powinien być Minecraft.
Co?
To ewidentnie powinien być Minecraft. Bo jak to wygląda, to w ogóle nie jest Minecraft, to tak wygląda.
Nie. Dobra, zostało nam jeszcze 6 minut, jest 7. A zrobiliśmy nic na razie. Znaczy ja mało bardzo zrobiłem.
Ja zrobiłem całą podłogę w...
Ale wiesz, że mam taki pomysł, że to jest naprawdę mistrzostwo.
Ja też mam. No ja chcę zrobić w środku kotka.
Naprawdę?
Tak.
What?
A ty co?
Ja takiego zwykłego. Po prostu z napisami i z tą taśmą.
No. A napiszę tylko box.
Tutaj. Jakieś tutaj napisy za ten zakreskowane w ogóle. Sobie takie coś. Tylko koloru.
Ja zrobię nawet spalone pudełko.
O. Nie wiem, czy to mi wyjdzie do końca. To mój plan. Jak chcecie więcej, to zostawcie dużo wyświetleń.
Tak.
Słuchajcie, z całego YouTube'a, z całego naszego tego kanału zarobiliśmy aż 15 zł.
Tak! <laughs>
A ja to w tej źle obliczyłem i zrobiłem to razy 1000.
Tak i było 14 tysięcy, prawie 15.
Niestety. No właśnie.
Jest tak użyczyłem.
A ja to źle obliczyłem.
Na majnę.
To niestety. Tyk, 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 tyk. A nie wiem, czy uda ci się ten kot zrobić. Bo jest...
Uda.
Ej, trochę małe to twoje pudełko, bo tam widzę.
Ale to jeszcze nie jest to pudełko.
No.
Ja robię kilka małych.
Trochę dziwnie to... Co to jest te czarne tam?
To jest spalone pudełko.
<laughs> Okej.
Trzeba tutaj zrobić... Jak to zrobić? Dobra, już wiem. To trzeba... Taśma jest jakaś taka, nie wiem, taka biała, nie?
No.
Tak. Tak, tak, tak.
Znaczy zrób trochę jaśniejszy, zrób trochę jest jaśniejszy brązowy.
Ale ja mam... Nie, właśnie nie mam ci jak tego pokazać. Tutaj.
O.
Będzie tutaj zaklejone to.
Okej, teraz zrobię duże pudełko na kotka.
A nie, bo to musi być w środku, ja to źle zrobiłem.
A teraz robię kotka.
Albo nie, dobrze.
Mój kotek to wszystko wygra. O nie, ja nie mam czasu trochę.
Ile jest? Co tak dużo już minęło?
No było a nawet 6 chyba.
No zrobimy z dwie rundki tylko, bo to jest po 7 minut to. Albo nawet mniej niż dwie, bo to wszystko tam szybko leci. Już jeszcze ogłoszenie zwycięzcy.
My możemy tylko nagrać 13 minut.
Czemu?
Nie zapomniałem wykasować innych filmów.
Ja pierdzielę.
Ale zrobimy.
Czemu?
Nie wiem, to będzie krótszy film. Ale będzie i tak fajny.
To zrobimy kolejny z tego.
Tak. To będzie cała seria.
Ale fajnie to moje pudełko wygląda.
To będzie cała seria do 999 odcinków. <laughs>
Muszę to jeszcze jakąś rzecz zrobić. Tylko jaką? Ja już zrobiłem ogólnie cały box. Tylko jeszcze trzeba zrobić rzecz.
A co to będziesz dawał w boksie?
Znaczy obok boksa to będzie ta rzecz. Box i obok jakąś. Tylko jaka? Masz pomysł jakiś?
Nie.
Kurde.
No iPhone. <laughs> Albo Samsung.
iPhone? Ale nie, to taka...
Bo ja nienawidzę iPhone'ów.
Ja sobie zrobię ten. Sławki. Bo ty masz nowe sławki, to ja zrobię sławki.
No. Znaczy z wymiany.
No.
Bo tamto mi jakoś nie działały. Ja tego jest nowy komputer. Masz ekran z nowego komputerka.
No.
Czekajcie, pokażę wam lepiej.
Ja mam ogólnie taki sam, nie?
Jo.
Taki same komputery.
Tak. O dobra, teraz lepiej widać. O, mogę sobie łukieć.
Ja nie zdążę, nie, to jest pewnie, że ja nie zdążę.
Ja też nie zdążę, ej. Ja muszę tutaj szybko, ja muszę teraz speedrunować.
Boję się, że te słowki mi totalnie nie wyjdą. Nie wyjdą.
Ja boję się, że kotek mi nie wyjdzie, a kotek jest najlepszy.
No trochę 7 minut w sumie. Tak.
Dobra, najlepsza jest pierwsza kamera do mnie.
Pierwsza?
Tak, czekaj. Nie, nie pierwsza.
Uhu.
Czekaj. Tylko.
Ja tego raczej nie zrobię. Proszę państwa.
Dobra, to też nie fajne.
Ja muszę chyba zaraz usunąć te sławki, bo one wyglądają tak źle. Na to usunę, nie? Bo te sławki są takie złe. Tak źle wygląda. To nie wygląda jak sławki.
Dobra,
Chciałbym jeszcze zrobić tutaj.
Dobra, dotąd trzeba. Dobra, mi już nie straci czasu.
Dobra, tu. Nie?
Narysuję kotka po prostu. Już zrobię kotka.
Dobra, tak.
Dobra, to nie będzie wyglądało jak kotek.
Nie?
No.
Czego? Efekty są za robuxy.
Ja tak.
Ja zbudowałem słabego boksa. Jak na taki czas, to takie słabe jest to.
Ja też. Dobra, ja robię żółwia. Ja robię żółwia.
Po co żółw?
Nie wiem.
A przecież ty już nie zdążysz.
Zdążę.
A jak to ma żółwia w pudełku?
Nie wiem, ja. Pff.
Przecież nie masz żółwia. A ja chcę mieć żółwia.
Wiem.
Chcę mieć żółwia i psa.
Dobra, jestem najgorszy.
To są moje dwa ulubione zwierzaki.
Mam najgorsze rzeczy, powiem tyle.
O Boże, jak u ciebie to wygląda. Pierwsza budowa nie jest za fajna.
Tak.
Okej, to nie jest moje. O!
Legendary. To będzie jedna z lepszych piast.
Dla mnie epic.
To będzie jedna z lepszych piast, na pewno. Naprawdę. To powinno być raczej.
Moje będzie słabe.
Moje jeszcze będzie.
To nie jest moje jakby co.
Bady.
Dla mnie mech.
Co to kurwa, co to jest? A co jest w środku? A nic nie ma. Ja się zastanawiam robić jakieś rzeczy w środku.
Nic nie ma.
Ani co.
To jest w ogóle coś zbagowane tam. To nie jest moje. To jest do mnie bad.
Do mnie też.
Dziwne.
Ja sobie to włączę.
O Boże.
Mech.
Mech, bo jest za małe, o wiele.
A co jest w środku?
Nic?
O.
Nic. Nic nie ma. Co to jest? To jest moje? Nie, to nie jest moje.
Ej, co?
Ło.
Chociaż co w środku jest?
Mech.
Mech. <laughs> Chociaż co w środku jest? Mech.
Ale bad to jest jak jest totalnie złe, a mech to takie słabizna. Mech.
Bady. Przecież tam nic nie ma. What the hell is this?
To nie jest moje mech.
Bady.
Nie wiem, co to jest.
Ja po prostu ją nie oceniam jako dobre tych piast, bo one po prostu nie są ładne.
No popatrzcie na to, co to w ogóle jest. To jest moje. Popatrz, jakie niefajne.
Fajne!
No popatrz, że takie malutkie to.
Epic!
Ale to nie jest fajne.
To jest fajne bardzo. O wiele lepsze od mojego.
Nie.
Okej.
Nie wiem.
Moje!
Ja pierdzie.
No to co dajesz?
Starałeś się, więc good. Ej, to mi... Coś mi się wyłączyło.
Co?
Ej, ja u ciebie nie zrobiłem tego. Wiesz dlaczego? Bo ja coś nacisnąłem i mi się to wyłączyło.
Czemu? Aha.
Ocena, przepraszam. Mech tutaj. Co to jest? KFC. Ale... What? Epic! Z KFC! Zrobił te.
God. Znaczy legendary.
Legenda.
Nawet sobie dałem. Nie wiem, co dałem, ale ja sobie dałem.
Koniec. Już. Ile mam minut?
Zesens. O.
Jestem drugi! Jestem drugi!
Ja będę ostatni.
Jeny! Dobra, dostałem... What? Ale jestem drugi, zajebiście!
Dobra, czyli kończymy.
A ile mamy minut?
Zesens.
Wow. To kończymy i od razu następny.
Elo, elo, do widzenia, bye bye.